Moi mili, muszę to powiedzieć z wielkim smutkiem, ale niestety Slap Battles upadło. No zresztą sami zobaczcie. szesnaście tysięcy osób tylko aktywnych. Co ja mogę dalej powiedzieć? U I strasznie, strasznie brzydkie moim zdaniem. Update'y, no trochę, no kupa po prostu. Już nie oszukujmy się. Na przykład to, takie mech. Straszne. Fajnie by było, gdyby doda-, fajnie by było, gdyby dodali jakąś łapkę za, nie wiem, siedemdziesiąt pięć tysięcy slapów, którą bardzo mało osób by mogło zdobyć po prostu, a nie za jakiegoś badge'a. To, to już jest moim zdaniem przesada, bo można kupić dziesięć tysięcy slapów. To, to jest po prostu już, nie wiem, Tencent bawi się w Prestona. No i takie to jest naprawdę, że no po prostu, ja nie wiem, no. Oni muszą coś zrobić w końcu z tą grą, trochę ją polepszyć. W ogóle ta Oven jest też troszkę dziwna, bo strasznie szybko slapuje. Albo ja po prostu dawno w tą grę nie grałem. Nie wiem, ta gra zaczyna się robić już powoli nudna. To po pierwsze. <clears throat> A po drugie, no update'y są prawie wszystkie takie same. I no nie jest ich też zbyt dużo. Więc no co ja mogę powiedzieć, no fajnie by było, gdyby w końcu zrobili coś fajnego. I na przykład, nie wiem, nowy tryb. Pamiętam, jak wyszedł Killstreak Only, to było wtedy giga, giga fajne. Każdy się tym jarał, każdy się tym bawił. Chyba jest jakiś cheater, ale albo taber jak już. No i nie wiem, no. Ja tam się zawsze, jak ktoś chce, to może jakoś się ze mną skontaktuje. Nie wiem, czy podam Discorda, czy maila, raczej wątpię, najwyżej Discorda, ale no nie wiem. I to byśmy sobie mogli w to razem pograć, ale no wiecie. To już... No po prostu nie ma zbytnio co robić w tej grze. I już powoli się staje martwa, także nie wiem, no co ja mogę powiedzieć. Czekać na... Chyba czy będziemy czekali na po prostu Slap Battles dwa, czy coś takiego, o ile wyjdzie. Wątpię, bo pewnie jeszcze zanim to się stanie, to jeszcze pewnie miną dwa lata. No i... No i co ja mogę powiedzieć, no. No trzymajcie się, subskrybujcie i siema!